Pora na omówienie skali miksolidyjskiej, która może stanowić taką przepustkę właśnie do bluesowych brzmień, e, szczególnie przydatna w muzyce rockowej. Spójrzmy w takim razie, jak jest zbudowana. Jak pamiętacie zapewne z poprzednich zajęć, skale modalne, a taką właśnie też jest skala miksolidyjska, budujemy na kolejnych stopniach skali durowej. Jeśli zatem wybralibyśmy skalę C-dur, to skalę miksolidyjską powinniśmy budować na piątym stopniu tejże skali durowej właśnie, a zatem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąty stopień to dźwięk G i od tego dźwięku właśnie będziemy budowali naszą skalę lidyjską. Tak jak widzicie, ta skala charakteryzuje się określoną kombinacją półtonów i całych tonów oznaczonych literkami P i C, a zatem najpierw mamy cały ton, cały ton, następnie półton, a następnie cały ton, cały ton, półton i znów cały ton. Gdybyśmy zatem mieli przełożyć budowę tej skali, porównać ją w odniesieniu do skali durowej, to po prostu musimy zapamiętać, że skala miksolidyjska ma obniżony siódmy stopień. Zatem w przypadku skali właśnie miksolidyjskiej G ten siódmy stopień jest obniżony, bo w skali G durowej, czyli G dur, mielibyśmy dźwięk fis. No i analogicznie, gdybyśmy przenieśli tą zasadę na skalę C, to musielibyśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem obniżyć siódmy stopień, a zatem w miejsce dźwięku B gramy B z bemolem. Rozłóżmy sobie jeszcze raz skalę durową i skalę miksolidyjską na klawiaturze. A więc zobaczcie, skala durowa, tylko białe klawisze i te wszystkie dźwięki współtworzą złożoną harmonię C trzynaście. Gdyby rozłożyć je na klawiaturze, otrzymalibyśmy C z wielką septymą, C nonowe, C jedenaście i wreszcie C trzynaście. W przypadku skali miksolidyjskiej jest podobnie, tyle że w miejscu dźwięku B mamy obniżone B, zatem to jest właśnie brzmienie skali miksolidyjskiej. No i ten, te dźwięki mogą tworzyć właśnie akord C trzynaście, który jest zbudowany właśnie w oparciu o dominantowy akord septymowy z dodatkowymi składnikami. No i gdyby pominąć niektóre dźwięki, w szczególności F, które często jest wskazane jako avoid note po angielsku, taki dźwięk, który można omijać grając solówki, to uzyskamy na przykład taki akord.
Niekiedy też w jazzie w miejscu dźwięku F pojawia się fis, ale to już jest skala lidyjska dominantowa, o niej pewnie w kolejnych odcinkach bądź w kolejnych nawet kursach. Także tak właśnie brzmi skala dominantowa. Za chwilę więcej przykładów. Posłuchajmy może jakichś przykładowych utworów w tej skali. Znalazłem ich kilka. I tak pierwszym utworem, który chcę Wam zaprezentować, jest Coldplay Clocks. Posłuchajcie, zobaczcie, jak łatwo można zagrać główny motyw do tego utworu. Tonacja Es dur, skala Es miksolidyjska. A zatem bardzo prosty, bardzo prosty utwór, w zasadzie zbudowany na trzech akordach. Spójrzcie, jakie to akordy. A więc mamy tu dwa razy właśnie B obniżone molowe, na koniec F-moll, no i oczywiście F-dur, B obniżone molowe, jeszcze raz i F-moll. No i żeby przesadnie nie eksploatować tego utworu, wyłączę go teraz i zobaczcie, jak zagrany jest główny motyw. To są pierwsze trzy dźwięki, a więc de facto dźwięki właśnie Es-dur. Kolejne dźwięki wykorzystują już właśnie obniżony siódmy stopień w skali Es, a więc dla tej skali to jest właśnie skala Es miksolidyjska. Zatem pierwszy motyw zagrany tak, drugi tak, powtórzony dwa razy i na koniec trzeci motyw. Zatem de facto są to dźwięki po prostu podstawowych akordów zagrane arpeggio. Następnie ten akord, tylko w innym przewrocie i ostatecznie F-moll. Bardzo prosty, bardzo efektywny motyw. Gdybym w miejsce tego E, des zagrał D, totalnie zmieniłyby się akordy i to po prostu już nie byłoby to samo. Zobaczcie. To po prostu nie pasuje. Bardzo fajny przykład wykorzystania skali miksolidyjskiej znajdziemy także w piosence Beatlesów I Feel Fine. Posłuchajcie. A zatem mamy tu do czynienia z trzema akordami septymowymi i są to następujące akordy. Po pierwsze D siedem, a więc zawierający właśnie ten, tą obniżoną septymę, czyli dźwięk skali miksolidyjskiej. Następnie mamy C, również z septymą i ten dźwięk występuje właśnie w tej melodii, a także G, również septymowe. A więc ten motyw mógłby być zagrany w ten sposób. Posłuchajcie.
Zatem właśnie w tonacji D mamy tą małą septymę. Następnie w tonacji C już, czyli dla akordu właśnie C, pojawił się nam, pojawiło nam się obniżone B. No i znów dla tonacji właśnie G mamy też septyma, więc... I posłuchajmy dalej, tam również pojawia się skala miksolidyjska.
Baby's good to me, you know she's happy as can be, you know she said so. I'm in love with her and I feel fine.
Na klawiaturze wygląda to w następujący sposób. A więc mamy ten dźwięk właśnie F, który jest dźwiękiem skali miksolidyjskiej. No i ten dźwięk cis możecie na razie pominąć. To jest taki dźwięk przechodni. Następnie znów D, prawdopodobnie septymowe. No i na koniec mamy też, mamy też B, prawdopodobnie z C w basie. Tak mi to brzmi. Ale można byłoby również pozostać na właśnie C, tym septymowym. Najważniejsze jest jednak to, że wyraźnie słychać tutaj rozwiązanie na G, zatem można powiedzieć, że jest to tonacja G, skala miksolidyjska. Trzeci utwór, który chcę omówić, to również utwór Beatlesów, Norwegian Wood, Classic. Tu nie budujemy już skali miksolidyjskiej w oparciu o kolejne akordy dominantowe, ale mamy właśnie przepiękny fragment zbudowany w całości w oparciu o dźwięki skali miksolidyjskiej, w tym również akordy tej skali. Posłuchajcie.
I once had a girl, or should I say, she once had me.
Jeszcze raz.
She showed me her room, isn't it good? Norwegian wood.
No i dalej mamy już, e, można powiedzieć, taką modulację do e, pokrewnego e-moll, a zatem przejdźmy do analizy tej pierwszej części stricte właśnie miksolidyjskiej E, a zatem skala E-dur, przypomnę, zbudowana w, w oparciu o właśnie te dźwięki. Gdyby jednak obniżyć siódmy stopień, czyli S na D, otrzymujemy skalę E miksolidyjską i ten dźwięk D będzie tutaj kluczowy. Zobaczcie, jak prezentuje się ta melodia.
Uwaga. I to jest właśnie E miksolidyjskie, powrót do E. Fantastycznie to brzmi. Zanim przejdziemy dalej, tradycyjnie kilka słów na temat akordów, jakie można zbudować w oparciu o dźwięki skali miksolidyjskiej, czyli dla C e, będziemy budowali właśnie z wykorzystaniem tego obniżonego siódmego stopnia skali, e, a zatem tradycyjnie pierwszy, trzeci, piąty i siódmy stopień i tak powstaje akord C siedem zbudowany na pierwszym stopniu skali. Na drugim stopniu mamy bez zmian względem skali durowej, czyli d-moll siedem. Trzeci stopień, tutaj zmiana, bo w miejsce akordu e-moll siedem mamy akord półzmniejszony, a więc e-moll siedem z obniżonym piątym stopniem. Czwarty stopień znów bez zmian, bo co drugi akord nie będzie nam się tutaj zmieniał, a więc F z wielką septymą. Piąty stopień, tutaj w miejsce akordu właśnie dominantowego G siedem mamy po prostu G-moll siedem, ze względu właśnie na ten obniżony siódmy stopień skali C miksolidyjskiej. Dalej mamy A-moll, czyli podobnie tak jak w skali durowej. No i tu zupełnie nowy akord B obniżone z wielką septymą i ten akord bardzo często będzie pojawiał się właśnie w, w progresjach wykorzystujących akordy dla tej skali. Skoro przedstawiłem już wszystkie akordy, które można zbudować w oparciu o skalę miksolidyjską, to pora na fantastyczny przykład wykorzystania e, w zasadzie najpopularniejszych stopni e, dla miksolidyjskiej skali. Znalazłem bardzo fajne nagranie, które bazuje na znów E miksolidyjskiej. Zatem tak jak pamiętacie, być może z poprzedniej, z poprzedniej części tego filmu, to jest skala E-dur. Obniżamy siódmy stopień i uzyskujemy skalę właśnie E miksolidyjską. Zatem to jest skala miksolidyjska, a nasz przykład prezentuje się następująco. Jest zbudowany w oparciu o pierwszy stopień skali, czyli E, następnie o piąty stopień, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piąty stopień skali, następnie siódmy stopień skali, czyli jeden poniżej E, czyli D, to jest siódmy stopień skali i czwarty stopień, raz, dwa, trzy, cztery, A. A zatem mamy E, B, D, A. Zresztą dźwięki E i B dzieli kwinta, tak samo jak D i A. Bardzo fajna sekwencja. Akordy są następujące, więc mamy E, B, następnie mamy D i A.
D. D możemy zastąpić tutaj akordem zawieszonym, tak zwanym D sus, prawdopodobnie dwa, raczej niż nie cztery. O akordach zawieszonych, czy akordom zawieszonym poświęcę osobny odcinek już niedługo. Tymczasem posłuchajcie nagrania. The Verve, utwór pod tytułem Bittersweet Symphony. I posłuchajcie z akordami.
'Cause it's a bittersweet symphony that's life. Trying to make ends
I tak zasadniczo przez cały utwór.
money, then you die.
Wróćmy do skali C. Przygotowałem cztery progresje akordów, z którymi prawdopodobnie spotkacie się szukając przykładów. Bardzo często właśnie te sekwencje akordów się powtarzają. Jeśli brzmienie barwy miksolidyjskiej, skali miksolidyjskiej się Wam podoba, to sugeruje ich wdrożenie. Pierwsza bardzo prosta, bo pierwszy i piąty stopień skali, zatem mamy tutaj w przypadku C akordy C oraz G moll siedem. Posłuchajmy z Band in a Box. Druga sekwencja również bazuje na dźwiękach skali miksolidyjskiej. W tym wypadku mamy pierwszy stopień skali, a następnie siódmy i czwarty. I bardzo fajne jest to, że wyraźnie słychać właśnie to rozwiązanie z czwartego stopnia na pierwszy, który jest dominantowy. Bardzo fajna, energiczna fraza. Posłuchajcie z Band in a Box.
Kolejna mocna progresja to po prostu stopień pierwszy i siódmy. No i rozwiązanie pozostaje na C. Zresztą posłuchajcie z Band in a Box. Ostatni przykład, jeśli zagrać go za pomocą prostych diatonicznych akordów, również może prowadzić do C jako rozwiązania. Posłuchajmy z Band in a Box. Ostatni przykład może stanowić pewne ostrzeżenie, bo tam mieliśmy właśnie centrum tonalne w okolicy raczej F niż C, a więc budowanie takich bardziej złożonych akordów, nawet jeśli są to akordy, które teoretycznie występują z wieloma dodatkami, to one najczęściej rozwiązują się, czy częściej jednak w kierunku właśnie tonacji F, a nie C. Natomiast skala ta właśnie miksolidyjska fantastycznie nadaje się do budowania różnych właśnie bluesowych zagrywek, ale też możemy na jej bazie budować dużo różnych akordów zawieszonych, warto eksperymentować. Także tyle.